Tutaj mamy tak. No to do pracy omlet z mąki gryczanej, jak widzicie. Mąka gryczana, żeby nie było oszustwa. Lubię tą mąkę. Nie jest zła. Jest zdrowa. I tutaj teraz będę wbijał około 5 białek jaj. W tym będą może z 3 żółtka. Tutaj mamy piersi, pół kilo. I tu do tego będę dodawał serek wiejski do tego. To mój omlet jutro na śniadanie będzie miał, proszę ja Was, 32, 40, około 60 gram białka, 80 gram węglowodanów i 30 gram tłuszczy. Bo obecnie jestem na masie, także pozdrawiam wszystkich ćwiczących. Tu macie co jem. Mówię, mąka gryczana też jest dobra. Można zakupić w Tesco. No i tu mam piersi na dziś na kolację i na jutro do pracy na obiad z kaszą gryczaną. Też polecam, kasza gryczana dobra. Pozdrawiam, Gdański Koksu. Nara heja.